Samorząd to dobra szkoła. Celująco ten egzamin zdał Marcin Kierwiński w samorządzie Warszawy, ale także w samorządzie Mazowsza. Dobry szef klubu radnych Platformy Obywatelskiej, świetny wicemarszałek, skutecznie wydający pieniądze europejskie. Dzisiaj czas na Sejm, czas na większe, największe wyzwania. Takich ludzi potrzeba w Sejmie. Potrzebny, potrzebni są tutaj klubowi parlamentarnemu Platformy Obywatelskiej, a także całemu procesowi legislacji, tym wszystkim, którzy piszą w Polsce dobre prawo. Jestem przekonany, że swoją determinacją, charakterem, a także doświadczeniem dostanie się do parlamentu, będzie dobrym posłem i dobrze reprezentował Warszawę i jej mieszkańców. Gorąco mu tego życzę.
Proszę Państwa o głos. Marcin Kierwiński, lista Platformy Obywatelskiej, miejsce numer pięć.